Infosfera w Radiu Afera. Zwykła rozmowa, niezwykli goście.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Porozmawiajmy na ten temat tych nieznanych miejsc przez nas i przez duże grono osób, które nie są z Poznania. Jakie to są miejsca? Bo już wymieniliśmy na początku, ale teraz to może dopowiemy tylko jakiś taki komentarz do tych miejsc.
Ja osobiście lubię takie miejsca, które są mocno wpisane w tą atmosferę Poznania i które dla samych poznaniaków są ważne. Na przykład często odwiedzam rynek Jeżycki. Byłam tam dzisiaj jeszcze, szybko wpadłam przed naszą rozmową popatrzeć, co tam ciekawego dzisiaj.
I co znalazłaś?
Pyszny agrest, <laughs> porzeczki, bardzo tanie już, także można sobie zrobić ciastka, oczywiście jeszcze czereśnie, trochę truskawek, jagody się pojawiają, także jest z czego wybierać i rzeczy, których często nie znajdzie się w dużych marketach, na przykład na Placu Bernardyńskim też wiele poznaniaków już wie, że jest zielony ekologiczny targ w weekendy i można kupić mniej znane rzeczy, takie jak czarną marchewkę, żółtą marchewkę, kwiaty cukinii, takie rzeczy, których się nie znajdzie wszędzie. Nie można iść do marketu i kupić sobie tego tak po prostu. Trzeba trochę poznać ludzi, którzy bywają właśnie tam, którzy mają ekologiczne gospodarstwa wokół Poznania i którzy przyjeżdżają i mają coś fajnego do zaoferowania. Bo Poznań też jest takim dosyć fajnie rozwijającym się kulinarnie miejscem.
To prawda. Najlepszym na to przykładem jest Stary Rynek, który tam coraz to więcej restauracji się otwiera. Ja naprawdę tam co przychodzę na Stary Rynek, to widzę co chwilę jakieś fajne, nowatorskie pomysły tych restauracji, więc jest w czym wybierać.
Tak, i jest to też takie zupełnie fajne, nowe podejście, które nie jest jeszcze tak mocno zakorzenione w Polsce, czyli małe menu, które często się zmienia, które bazuje na świeżych produktach i jest z czego wybierać w Poznaniu, nie tylko na Starym Rynku, ale też w ogóle w centrum jest tego dużo się dzieje.
Poza.
Są przecież też festiwale kulinarne, co jakiś czas jest Culinary Fest na przykład. I tam też można sobie za bardzo małe pieniądze spróbować różnych menu degustacyjnych za 10-15 zł, spróbować super ekstra smaków, które Poznań oferuje. Więc warto przyjechać do Poznania, kiedy są takie wydarzenia właśnie.
Dlatego warto obserwować strony internetowe, bo przez internet chyba najwięcej już teraz informacji można uzyskać właśnie dotyczących różnych festiwali, różnych spektaklów, różnych akcji. Co tam jeszcze mamy dalej przygotowanego? Jakieś budynki, zabytki?
Tak, oczywiście, kiedy na przykład do studentów przyjadą rodzice i powiedzą: synku, córeczko, oprowadź nas po Poznaniu, no to co biedny student ma pokazać poza koziołkami?
Student to bardziej chyba po jakichś knajpach by mógł oprowadzić lub jakichś klubach.
<laughs>
No a tak praktycznie to, co moglibyśmy zwiedzić, jakby na przykład moi rodzice przyjechali do Poznania.
Myślę, że ja sama zaciągnęłam mojego tatę do Bramy Poznania, która jest świetnym miejscem. Po pierwsze jest na Śródce, czyli też kolejnym takim bardzo fajnym, bardzo klimatycznym, związanym ze Starym Poznaniem miejscem. I to jest zupełnie inne też podejście do muzeów, bo teraz, kiedy mamy dostęp do sieci, to zobaczenie jakiegoś eksponatu z karteczką nie jest zbyt ekscytujące. Możemy to sobie w sekundę sprawdzić w internecie.
A jednak trzeba przyznać, że jak się widzi tak, że tak to ujmę, w realu, to jednak jest to inne wrażenie, inne odczucie, że jednak ma się ten kontakt z historią.
Tak, a do tego Brama Poznania właśnie oferuje nam nie tylko stanie i patrzenie się, ale też intensywną interakcję i to jest naprawdę super sprawa, bo są nie tylko filmiki, ale też multimedialne różne pokazy, które reagują, kiedy zwiedzający przychodzą. Zwiedzający też może sam sobie ustalić, jak chce oglądać to, w jaki sposób, w jakiej kolejności, na czym się skupić. Także no, mój tata był zachwycony Bramą Poznania i na pewno nie tylko on, o czym świadczą nagrody. Na przykład Brama Poznania w 2013 dostała Bryłę Roku i też <laughs> no myślę, że te nagrody dalej się będą sypać.
To gratulacje. <laughs>
A też bardzo fajnym miejscem, interakcyjnym znowu, jest Muzeum Rogalowe w Poznaniu, gdzie można się nauczyć gwary, ale też głównym punktem są te rogale świętomarcińskie, które wielu poznaniaków i nie tylko uwielbia i można tam sobie takiego rogala też stworzyć samemu. I to nie tylko poznaniacy lubią, ale też wielu blogerów z zagranicy przyjeżdża i ich obowiązkowym punktem na mapie Poznania jest to Muzeum Rogalowe, które sobie bardzo chwalą.
Rogale marcińskie są tylko w Poznaniu i tylko tutaj możemy spróbować tego prawdziwego smaku. Nie mówię, że w każdej cukierni, ale są takie cukiernie, które warto odwiedzić też w Poznaniu właśnie świętomarcińskie, bo jest to tradycyjny wyrób i trzeba mieć na to certyfikat, to mało kto wie. No mamy już wszystko dotyczące interakcji związanej z muzeum, bo to przyciąga turystów.
Tak. Uważam, że w tym kierunku należy stanowczo iść, bo stanie i patrzenie i czytanie to już nie w dzisiejszych czasach i myślę, że Poznań...
Tak, mało atrakcyjne dla dzisiejszej elektronicznej młodzieży, która jest bardziej nauczona komputerów niż czytania książek, chociaż niektórzy się zdarzają, że <laughs> czytają te książki, a nie na tylko e-bookach i tak dalej.
Dokładnie.
A teraz możemy porozmawiać o takich miejscach znanych, nieznanych, takich nie muzeach, nic związanej z historią, tylko bardziej z czymś nowoczesnym.
To myślę, że takim miejscem jest, to są te miejsca, gdzie możemy się czegoś nauczyć, bo Poznań oferuje bardzo wiele rzeczy takich mniej standardowych. Wiele z nas uczyło się języków, gdzieś tam fotografia jest popularna, ale na przykład jest w Poznaniu takie miejsce jak Zakład, gdzie można oheblować deski, stworzyć stolik do kawy, czy jakieś inne zupełnie wariackie rzeczy związane z designem, bardziej właśnie z taką pracą u podstaw, gdzie nie siedzimy przy komputerze, ale przy wielkich maszynach i tworzymy coś samemu. Myślę, że teraz jest taki powrót do tych może nostalgicznych trochę rzeczy i prac i bardzo, bardzo jest to fajna inicjatywa i tam często są różnorakie warsztaty, także myślę, że warto śledzić, co akurat się dzieje w tym miejscu. A nie tylko oczywiście jest to zakład, ale na przykład jest też fajnym miejscem spot, gdzie kulinarnie można się nauczyć działać, upiec ciasto drożdżowe, poznać tajniki sushi, albo zobaczyć, jak powinno się smakować wina. Więc to są warsztaty jedno-, dwudniowe, gdzie warto sobie wyskoczyć na weekend, zrobić coś innego niż tylko siedzieć przed telewizorem albo przed komputerem i sprawdzać, co się dzieje na Facebooku, ale warto właśnie wyjść gdzieś poza ten niebieski ekran i zobaczyć, co ludzie robią i z kim można się też spotkać i zintegrować.
Pamiętajmy, że propozycje, które przedstawiliśmy naszym słuchaczom, nie są propozycjami nie tylko dla turystów, są też dla nas mieszkańców Poznania, dla tych prawdziwych poznaniaków, którzy nie słyszeli o niektórych akcjach. Dlatego zachęcamy do tego, żeby odwiedzać te miejsca, bo warto.
Tak, dokładnie. A też zapraszamy Was na nasz portal Cudowny Poznań, gdzie właśnie zbieramy te ulubione miejsca poznaniaków. Dodajemy też takie, gdzie nie tylko powiedzmy są komercyjne rzeczy, ale gdzie poznaniacy lubią sobie usiąść, poczytać przy trawce na przykład, tak jak jest park przy Placu Mickiewicza czy Cytadela. To są te wszystkie miejsca, które dla poznaniaków są ważne. Dla studentów Politechniki pewnie to jest most Rocha z różnymi tam wspominkami związany. Ja byłam na UAM-ie na WNPID, więc pozdrawiam serdecznie profesora Jacka Sobczaka. Jego egzamin to jak kąpałam się w fontannie przy Wydziałowej. I to są te wszystkie miejsca, które sprawiają, że Poznań naprawdę żyje, więc zapraszamy też was, żebyście nam je przesyłali, bo warto je zbierać i wspominać i utrwalać.
Zapraszajmy serdecznie turystów, bo Poznań jest miastem, które warto odwiedzić. A co ciekawe, co 20 turysta odwiedzający Polskę zatrzymuje się właśnie w Poznaniu, czyli mamy jakiś tam fajną statystykę, jednak nie tylko do stolicy, ale jednak do tego Poznania przyjeżdżają. No i najczęściej przyjeżdżają Niemcy, przedstawiciele Niemiec, Rosji, Hiszpanii oraz grupy angielskojęzyczne, czyli wiemy, kto przyjeżdża już, kogo można spotkać. No Niemcy.
Wiemy, jak się przygotować.
<laughs> Wiemy, jak się przygotować, jakich języków się uczyć. <laughs> Dziękuję ślicznie, moim gościem była.
Marta Buzalska z agencji QA.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Pozdrawiam Was.